Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry Payout Shop Simulator. Dostałem kluczyk do tej gierki. Przepraszam. Od twórców z Discorda. Ponieważ chciałem nagrać tą grę właśnie dla tego kanału, czyli dunquno. Zobaczmy, jak ta gra wygląda. Jest to wersja 1.0.0.5. No i zobaczmy nazwa gry. Może być YouTube. Jeżeli chodzi o cenę tej gry, na obecną chwilę kosztuje to 23 zł, czyli 22,99 groszy. No dobra, lecimy dalej. Zdobądź swoją pierwszą półkę. Dobrze. Naciśnij M, aby otworzyć mapę. Pójdź do sklepu meblowego, kup półkę. To jest mój sklep. Dobrze. Wejdź do pojazdu. Włącz światła. Idziemy, mamy pojechać do sklepu meblowego. Ale gdzieś to na mapie będzie pokazane, czy nie? U. Tu coś jest. I tu coś jest. Tu jest magazyn. Wkrótce dostępny. Chopin Street. No to nie wiem, pojedźmy tu może. Furniture Market, to chyba tu. Dobra. Zaparkujmy ładnie. I co ja mam kupić półkę, tak? Dzień dobry. Odbierz zamówienie. Odbierz zamówienie. Okej. Mam kupić półkę. Trampolinę też można? Po co? Ile? Trampolina? Nie wiem. O, kasę można kupić. Dobrze. Stół do pakowania. Ja mam kupić półkę, tak? To kupmy. Dobra, a to? No to co ja mam kupić? Jaką półkę? A taką półkę. Jeden. Znajdź pokój odbioru, zapakuj pudełko z półką do swojego samochodu, wróć do swojego sklepu. Jeżeli to twórcy oglądają, myślę, że tak, albo że nie, nie wiem, to zależy. To możecie mi jeszcze napisać w komentarzu, czy o czymś zapomniałem powiedzieć, jeżeli chodzi o widzów. A jak się zamyka te wyroby? Drzwi? Aha, tu, dobra. Mamy wrócić do swojego sklepu.
No i wreszcie jest jakaś porządna gra, która tutaj można szybko jechać samochodem. To mi się podoba. Bo w innych grach, no to tam za szybko jeździć nie można. A ja akurat bardzo lubię szybko jeździć. W Polsce nie wolno. <laughs> Naciśnij E, aby rozpocząć budowanie. Naciśnij to, aby umieścić półkę w swoim sklepie. Odłóż przedmiot, obróć, postaw, anuluj. Dobra. Naciśnij O, aby otworzyć menu zamówienia. Złóż zamówienie. Naciśnij M, aby otworzyć mapę. I co mam kupić? Mleko. Tu jest pudełka plus zniżka. No dobra, no to kupmy po 3. No to 4 kupmy. Mleko. 4 coli, 4 sztuk energetyku, 4 sztuki soku owocowego i 4 sztuki... To nie, to może przesadziłem. Ze 2. Też przesadziłem, no to po jednym. No dobra, już lepiej. Twoje zamówienie czeka na odbiór w magazynie. Naciśnij M, aby otworzyć mapę. Co dalej? Jedź do magazynu. Tu jest magazyn. Zapakuj zamówione produkty do swojego samochodu i wróć do swojego sklepu. Dobra. Jeszcze taką propozycję mogę dać, że jeżeli chodzi o mapę, to mogłaby się tu pojawiać gdzieś w rogu, powiedzmy po prawej stronie na dole albo gdzieś tam, obojętnie gdzie na ekranie, i żeby można było zaznaczyć na mapie, gdzie chcę dojechać i żeby pokazywało na przykład, czy tędy, czy tędy i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, jak ktoś już będzie długo w to grał, to już myślę, że zapamięta drogę, jak dojechać do magazynu. Ja na przykład muszę teraz odpalać mapę, żeby się dowiedzieć, czyli muszę skręcić teraz w prawo. Czy kierunkowskazy są? Chyba nie. Trudno. No to o, przejechałem jakoś. To samo było właśnie tak jak teraz, nie? Że ja jadę teraz dużą prędkością i mi tutaj kamerę przesuwa gdzieś, gdzie nie powinno. Przesuwaj paletę, ale do mnie chodź. No dobra, będzie ciężko. Nie, proszę zamknąć. Dobra. No bierz to. Ale nie w ten sposób. Postaw.
Miałeś się położyć. I tak. I proszę bardzo, proszę bardzo i połóż się. Tą paletę to ja oddam jednak. To chyba było, nie? Dobra, nie wiem. Mam wrócić do swojego sklepu. Czy można przez to przejeżdżać? Nie. Dobrze. Mhm, dobra. Co tu jest? Jakieś ognisko. A tam? Aha. Jeżeli chodzi o też takie trudniejsze poruszanie się, to można też na przykład wymyślić, tak jak tam z jednych z gier, że na przykład sobie można postawić przystanek autobusowy. Nie wiem, czy to jest ogólnie wprowadzone, ale jeżeli jest przystanek autobusowy, to żeby można było z niego skorzystać, nie? W sensie, żeby można było tym autobusem dojechać do na przykład magazynu, jeżeli na przykład, no ale to nie ma sensu, bo my karton i tak musimy wziąć. To jednak był zły pomysł, ale na przykład, nie wiem, do sklepu meblowego, a ciężarówkę mamy zapchaną i nie wiem co, jeżeli tu jest magazynier, który ogarnia z ciężarówki tam do magazynu i chce kupić powiedzmy półkę jeszcze jedną, to może się przydać właśnie ten autobus zamiast iść na pieszo. Zamiast iść pieszo. Czyli na przykład płacę 10 zł, a co ja tak daleko stanąłem? Że płacę 10 zł powiedzmy za jeden kurs autobusem, nie? Też mogę tutaj zaproponować, żeby był tu jakiś też ruch AI, nie? Żeby tutaj nie było aż tak nudno. W sensie ja wiem, że ludzie pewnie tu będą przychodzić, ale mogliby też tutaj twórcy jakiś ruch AI tutaj zrobić, czy tam SI, już nie wiem. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Jak się otwiera pudełko. Po 3 proponuję, bo ten już spada. Ale to się myślę, że się zakupi. Czy to się wyrzuca? Tak, F.
Dobra, tak ciekawości jeszcze zobaczę, czy ci twórcy tutaj już mają jakąś grę, czy dopiero to jest pierwszy raz producent. Jeszcze jest za 5 zł jakiś food truck Monopoly, tak? Dobra. Kiedy to wyszło? 13 lipca. A to wyszło 7 listopada. Dobrze. Jak się otwiera pudełko? Aha, no ciągle zapominam, bo klawiszologie są tutaj różne. W sensie, no wiadomo, o co chodzi. Ale akurat fajny sposób jest układanie tymi buteleczkami. Naprawdę podoba mi się. Otwórz pudełko. No ale żebym teraz przesadził. <laughs> Mogłem to lepiej umieścić. Dobra, trudno. Nie, proszę nie wsiadać. Jak się zabiera to... Aha, dobra. I to jest nie wiem co. Proponuję od tej strony ustawić, bo już coś tam pomieszałem. Z tymi półkami. O, to już koniec. No dobra, mamy popularność 0 przeciw... Aha, dobra, teraz dalej. Otwórz swój sklep, naciśnij N, aby otworzyć menu, zarządzaj sklepem. I otwórz swój sklep. Tutaj też twórcy, widzę, że... No weź mi ten, przepraszam. Zaproponowali tutaj i też dali taką opcję z FPS-ami, czyli pokazuje, ile tam FPS-ów działa. Tylko jeżeli chodzi o ustawienia, tak to wygląda. Ja tutaj nie widzę żadnych ustawień. Są wysokie i tak dalej, i tak dalej. Średnie i niskie i jeszcze jest język. Dobrze, że polski jest. Mogę też zaproponować, żeby dać też typ okna, na przykład czy to będzie bezramkowy, czy na przykład z okno, czy po prostu pełny ekran. Znaczy już nie wiem, czy to powiedziałem, ale w niektórych grach tak jest i chyba w większości. Bo jeżeli ktoś by chciał, powiedzmy, mieć tam ramkowy, to sobie ustawia ramkowy i ma i się cieszy. No tutaj to pełny ekran jest, chyba że F11 działa. Nie, nie działa. Myślałem, że wyłączyło się nagrywanie, bo tam chyba mam jakiś klawisz właśnie ustawiony koło tego F11, F10 chyba. Dobra, rozpocznij nowy dzień. Tu jeszcze nic nie było.
Ceny się pozmieniały. N. Otwórz. Nazwę sklepu, to za chwilę. Otwórz. I to tylko tyle, jeżeli chodzi o teren? Dobra, nie wiem. Ceny możemy zmienić. Można wszystkie ustawić? Nie można wszystkie. Możecie też dać tutaj wszystkie, nie? W sensie napoje, jedzenie i tak dalej, albo te, które... No dobra, niech będzie. 21,80 to co są ceny... Dobra, detaliczne może być. Bo tutaj czasami bzdury gadam. Naprawdę. No po co wszystkie, skoro jak i tak wszystkiego nie mam, albo wszystkie to, co się znajduje na półkach. Też można tak zrobić. A co pani tak długo robisz? Jeden klient czeka na obsługę przy kasie, ale jest dostępny przecież. Mhm. Kto otworzył mi furę? Sprzątnij. Przydałoby się też coś takiego, jeżeli chodzi o sprzątanie, to żeby nie tak, że jedna sekunda już jest posprzątane, tylko na przykład powiedzmy 5 albo 10 sekund i się posprząta, nie? A potem albo po prostu 30 sekund za jedno posprzątanie. Też można tak zrobić, że 30 sekund, a potem gdzieś dać na przykład okienko z ulepszeniami za pieniądze, żeby móc szybciej po prostu to posprzątać, nie? Też taka propozycja jest. Ja wiadomo, że tam pisać nie będę, bo każdy ma swoje zdanie. Ale to, co na przykład kliknę raz, to już mi się posprząta. No to mogło tam z 10 sekund poczekać i no przydałoby się też jakieś czekanie, nie? Żeby tam się posprzątało to wszystko. To wszystko. Gadać dzisiaj nie umiem, naprawdę. Może w kolejnych odcinkach będę mógł. A co się stanęło? Ale pani, niech pani przyjdzie do mnie. Dzień dobry. O. Wyrzuć. Ale co wyrzuć? Aha, dobra. No wskoczaj. Wskocz znaczy się. Nie o, tylko... No dobra, N. Pracownicy. Zatrudnij za tysiaka? Zatrudnij. A nie, potrzebuję minimum 2,0, a mamy 10. Pracownik wykładający produkty. Dobra, tam. To co za chwilę. Kup stół do pakowania, aby odblokować zamówienia online. To jest fajne. Licencje tutaj są.
Ubrania wkrótce dostępne. Mhm. A jeszcze takie pytanie dla twórców, jeżeli to twórcy oglądają tą grę, znaczy ten mój odcinek. To czy w przyszłości ma być to wszystko rozszerzone, w sensie, bo jeżeli tylko tyle mamy, tutaj gdzie jest ten kawałek ziemi, w sensie trawy, to jest pierwsze pytanie, czy też się rozwinie bardziej, w sensie, że będzie zupełnie większy ten sklep? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie jest takie, czy powiedzmy będzie więcej produktów, czy tylko tyle, które tutaj są, bo to jest chyba gra świeża, nie? Tak mi się wydaje. No nie no, świeża jest. Dopiero co wyszła, w listopadzie. Chyba. Kiedy to wyszło? Przepraszam, tutaj się pauzuje, ale no 7 listopada. Mamy 25 listopada. Znaczy u mnie przynajmniej. U was się to wrzuci 29, 18. Jeśli nic tam się nie wepchnie w kolejkę. A ja tam mam dziwne pomysły. Czasami nagrywam to, czasami tamto. Nie umiem się zdecydować, co ma wlecieć o której godzinie. Zadania pod T. Sprzedaj produkty. Odbierz nagrodę 250. To jest fajne, akurat czegoś takiego w innych grach nie ma. Więc podoba mi się to. Tylko jednak my mamy wydawać pieniądze, a nie zarabiać przez jakieś jeszcze zadania. Wiadomo, te zadania mogą zostać, ale przydałoby się, tak jak powiedziałem, na przykład komunikacja miejska, czyli autobusem tam, żeby dojechać, tylko nie wiem po co. Też to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, przydałoby się w tej grze, żeby tu można było koło kasy ustawić koszyki i żeby ludzie mogli brać te koszyki i powiedzmy sobie tam zakupy robić. Albo tutaj dać sobie przed sklepem taki długi ciąg koszykowy, taki fajny, taki duży, taki koszyk, wiadomo, taki na żetony, na złotówki. To jest fajne. Bo praktycznie tego w grach nie ma, tego typu. Chyba tam w jednej grze jest, ale ja nie powiem, bo nie wiem, czy mogę. Żeby nie było konkurencji. <laughs> Ja jeszcze tej gry nie mam. Znaczy mam tam demko, czy tam coś takiego, ale nie mam jeszcze pełnej wersji. Ten, co stoi pół godziny przed półką i nie może się zastanowić, czy ten może, czy tą wodę, czy może tą drugą wodę, a może to mleko, jeżeli to jest mleko, albo coś innego. No naprawdę, pół godziny się zastanawia nad jednym produktem. Kupi jeden, będzie dobrze, no.
Podobna gra też była coś takiego jak w Robloxie, nie? W sensie, że tutaj się buduje, a można jakoś światło zapalić? Bo tutaj ciemno jest, a ja mam na maksa komputer praktycznie w jasności i tak ciemno. Ja tutaj nigdzie nie widzę włącznika. Twórcy też mogą tutaj zaplanować powiedzmy jakieś światła, nie? Dodać, żeby się świeciły i żeby włącznik tutaj sobie, nie wiem, gdzieś dać tu powiedzmy, albo tu sobie, żeby dać, gdzie, albo tu, gdzieś, gdzie nie mają dostępu klienci, żeby móc zapalić to, bo ciemno jest trochę. Proszę pana, a jednak się zapala, przepraszam. A ja zaskoczony jestem. A czy można zmienić to światło? To gdzieś powiedzmy można by więcej kupić żarówek, nie? W sensie, żebyśmy mogli takie jakieś LEDy kupić czy coś takiego. Jeśli coś takiego jest, to fajnie, jeżeli nie, no to proponuję dodać. Bo już nic nie ma. No i teraz ja muszę jechać, żeby sprawdzić, czy w tamtym sklepie są jakieś fajne żarówki, no. Aha, teraz będę pół godziny szedł za tym samochodem, po ten samochód. A, dobra, to wszystko jest tutaj, czyli koszyki tutaj są. Skaner bezpieczeństwa za 8.0, a to za 5. Czyli to, co jednak ja mówię, to jednak jest dostępne do zakupu. O panie. Ja nie widziałem, przepraszam. A światła są? No są chyba. To jest do sprzedaży? Nie, to nie jest do sprzedaży. Tu są lepsze lampy niż u mnie w sklepie. Ja bym chciał, żeby były lepsze u mnie. Tu można wyjść, tu można wyjść. A tu co? O, tu można wjechać, fajnie, tu będę wjeżdżał. W przyszłości. A tu co jest? Tu można kupić? Maszynę czyszczącą? O, to jest fajne. Co panie? Kim ty jesteś? To nawet nie wiem. Co to jest? To też można kupić? O, a to sel? Można kupić. No to kupmy jeden. Fajnie, że też można sprintować przy sprincie, nie? Jak się wchodzi do pojazdu? Pod F.
Dobra, słuchajcie. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o pierwsze spojrzenie. Przepraszam, tutaj trochę mi zacięło. Znaczy w sensie musiałem sprawdzić jakiś czas nagrywania, bo oczywiście nie mogę, nie? Bo ja mam tylko na razie jeden monitor. W przyszłości będę miał kilka, więc będzie mi łatwiej. Znaczy, no dwa właściwie. Jak kilka. Dwa. Dwa monitory. Jeden tutaj, drugi do streamowania, w sensie do sprawdzenia nagrywania. Dobra, przyjechaliśmy z czymś. Dobra, nie wiem z czym. No i jest. Sale. O, nie, przez przypadek otworzyłem nowy dzień. Czy to można zmienić pozycję? Ej, nie gadaj, że nie można. Twórcy, czy mogę was prosić o podpowiedź, czy można to jakoś przestawić, bo to jak ma stać mi cały czas tutaj, to ja nie chcę. Please, no. Wszystko wciskam, nic nie idzie. Dobra, słuchajcie. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie kolejne odcinki z tej gry, zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują. No ale weź wsiądź. Myślałem, że jadę. Chciałem zmienić kamerę po TV. Może nie w drzwi? Widać, że nie będzie łatwo. Dobra, dawaj tu. Do tyłu. Można też tutaj. Można też ogarnąć, jeżeli będzie na maksa sklep, żeby można było ogarnąć temat związany tutaj z tym parkingiem dla mnie, nie? Żeby można było łatwiej. Nie wiem, jak to przedstawić, wy może wiecie, no to napiszcie mi w komentarzu. Czekajcie, bo pod czym? Pod N się zamyka, tak? To zamknijmy. Dobra. Słuchajcie, jeżeli chodzi o miasto, to zwiedzimy, myślę, że w kolejnym odcinku, nie wiem, czy tutaj coś jest takiego specjalnego, czy po prostu sklep jak sklep. A to ile kosztuje? Za 10 tysięcy, tak? Nie, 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 nie. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Macie pytania, zadawajcie śmiało w komentarzu. Twórcy, jeżeli dotrwaliście do tego końca tego odcinka, to bardzo wam dziękuję za cierpliwość i za chęć tego obejrzenia. A z państwem się już żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.